Dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Jak się macie? Ja Was pozdrawiam z naszej jesiennej ziemi obiecanej. Ziemi obiecanej, która, przyznaję, troszeczkę została przeze mnie zaniedbana. Dużo obowiązków mieliśmy z Dawidem w ostatnich dniach, a nawet tygodniach i to przekłada się właśnie na czas spędzony w ogrodzie. Ale dzisiaj jest ten dzień, kiedy w końcu ogarnę tą rabatę, wykoszę trawnik, posprzątam go i wsadzam pierwsze cebulowe. Troszkę ich mam w tym roku i chyba będę rozdzielała pracę na przynajmniej 2-3 etapy, bo jednego dnia tego wszystkiego nie da się zrobić. A dzisiaj jest ten pierwszy dzień właśnie. Czytałam w komentarzach, że niektóre z Was jesteście na bieżąco, ogrody wysprzątane, tak samo rabaty. Gratuluję. U mnie niestety w tym roku tak nie jest, ale dzisiaj będziemy troszeczkę nadrabiać. Jeżeli zatem macie czas, macie ochotę, to kubek z jakąś ciepłą jesienną herbatą w dłoń i zaczynamy. Zapraszam Was bardzo serdecznie do tego odcinka. Tulipan Salmon Van Eyck to najpopularniejszy z tych, które mam u siebie w ogrodzie i również zagoszczą przyszłej wiosny w tym miejscu. To jest właśnie moja torba z dobrostanem, z tymi cebulami, które rozprowadzę po całym ogrodzie. A dzisiaj ta pierwsza tura właśnie. Wezmę sekator, grabie, potem kosiarkę, wysprzątam tą rabatę, zredukuję to, co powinno być zredukowane i wsadzę moje piękne cebule. Pracę zaczynam od największego dla mnie wyzwania, czyli redukcji gałęzi tego drzewa. Ono nie jest najpiękniejsze zimą, kiedy te gałęzie są bez liści, ale za to latem daje bardzo przyjemny cień. Stąd właśnie teraz zredukuję gałęzie. Jeżeli nie sięgnę wszędzie sama, poproszę Dawida, może jutro będzie miał czas, żeby to zrobić. No ale ile sama zdołam, tyle chciałabym właśnie zrobić. A potem zejdę na te dolne partie. Cześć, chłopczyko. Co się stało? Przecież jadłeś. Chłopczyk przyszedł, nie wiem, czy go słyszycie. No, wytrzymasz jeszcze chwilę, co? Ojejko. Nie wytrzymasz? Mhm. Oho. Chcesz wejść na górę? No jejku, jejku. Chłopczyk. Muszę chyba zejść na dół, udobruchać sytuację. On tu wchodzi, słuchajcie. No co tam? No chodź do mnie. No. No chodź, no chodź. Dawaj na górę. Chłopczyk dostał karmę i jest spokój.
Tak to jest z tymi pracami w ogrodzie, nawet jeżeli na początku jest Ci chłodno, to później jak na siłowni rozgrzewasz się bardzo szybko. Jak widzicie, przeciwnik jest po części obalony, leży na łopatkach, ale część drzewa jeszcze pozostaje nietknięta, góruje nad ogrodem, ale to już tylko kwestia czasu. Wchodzę na drabinę i działamy dalej. Są takie momenty w życiu ogrodniczki, kiedy pomoc dodatkowych, silniejszych rąk jest na wagę złota i mamy ten moment w moim życiu właśnie. Mój wiewiór znowu w akcji. Przyspieszył znacznie moją pracę. Drzewo podcięte, Chrupek sprawdza jakość pracy, albo za chwilkę będzie narzekał, że ścięliśmy jego drzewo i nie ma gdzie biegać. Chrupek, masz jeszcze inne drzewa w razie czego. Chrupek! A? A? To jest dopiero szczęśliwe koto. Szczęśliwy jesteś, że masz tyle gałęzi obciętych i możesz teraz śmiało się tutaj wspinać? Tak czy siak mogłeś, nie? <laughs> Wariacie ty. Pokaż się, pokaż się, chłopie. Brawo. Przyznaję Wam, że nie spodziewałam się takiego efektu. Nie myślałam na początku, że obetnę to drzewo, czy obetniemy to drzewo, ale doszło do tego. A teraz zasłużona kawa, herbata i tym razem miodzio i drzemko. To co? My się napijemy, odpoczniemy i za chwilkę do Was wracam. Drzewo bardzo mocno zredukowane, kawa wypita. Teraz czas, żeby wygrabić liście z rabat, wysprzątać tą rabatę i może uda się w końcu zabrać za tę cebulę.
Część liści zostawię pod drzewem, może jakieś jeże będą potrzebowały mieć swoje lokum u nas w ogrodzie. To by było fajne, tylko nie wiem, co na to nasze koty. Werbena patagońska bardzo łatwo rozsiewa się u nas w ogrodzie. Pozwalam jej na to, na ile mam ochotę, na ile mi się to podoba. Już sporo sadzonek wyciągnęłam z ziemi tutaj, z tej przestrzeni. Tą na razie zostawię, nadal fajnie kwitnie, ale prawdą jest, że rzeczywiście nie będę musiała jej wysiewać w przyszłym roku w ogóle, bo nawet jeżeli gdzieś zobaczę jakąś malutką sadzoneczkę, to ją sobie przemieszczam. I tak było z tymi tutaj. One mi się rozsiały z przodu ogrodu, przeniosłam je środkiem lata, no i widzicie, jak bardzo szybko się przyzwyczaja do nowego miejsca. Słońce niesamowicie teraz operuje, jeszcze odbija się tutaj od białych murów, więc jest naprawdę cieplutko i przyjemnie. Idealnie bym powiedziała do takich prac ogrodowych. Mam tutaj małą lawendę, od razu ją podetnę. Ona już przestała kwitnąć, są jakieś pojedyncze dosłownie kwiatuszki, ale ją podetnę, dam jej szansę, żeby się rozrosła i na wiosnę była troszkę większa. Prawdopodobnie tego nie słyszycie, ale słyszę jakiegoś bąka i to jest takie przyjemne, że jeszcze w październiku one sobie tutaj latają i jedzą.
Dzisiaj, gdy rozmawiałam z teściową przez telefon, pytała się, czy kocimiętkę podcinam. No i tą tutaj podetnę tylko przy linii trawnika, ale ona jeszcze tak pięknie kwitnie i to jest jeden z tych nielicznych fioletowych elementów u nas w ogrodzie, nadal jeszcze istniejących, że dam jej na razie spokój i dopiero jak już ją chwyci przymrozek, to może jeszcze coś będę robiła, a może ją tak zostawię i dopiero wiosną zabiorę się za tą kocimiętkę. Muszę się spieszyć, bo nasz sąsiad przyjedzie, zabierze gałęzie, zabierze liście i będzie za godzinę, więc na chwilkę przerywam proces wsadzania cebul. To znaczy nie zaczęłam jeszcze ich wsadzać, ale już bym mogła, bo rabata jest wyczyszczona. Tylko chciałabym trochę nazbierać jeszcze liści. Co prawda najlepiej zbiera się je, kiedy są suche, a te już są po części mokre, ale chociaż część tych liści będę mogła zebrać i nasz sąsiad wywiezie je razem z gałęziami. Chrupek, co ty tutaj robisz, co? Nudzisz się? Hmm? Chłopaku? Zabawa mu w głowie. Wcale się nie dziwię. Liście z grubsza ogarnięte, ale tylko z grubsza. Jutro czeka mnie powtórka z rozrywki. Dzisiaj jednak chciałabym skupić się już na tulipanach i na czosnkach. Mam 15, nie 14 tulipanów Salmon Van Eyck. Jeżeli słyszycie ten hałas wkrętarki, to to jest Dawid. Wybaczcie, u nas cały czas jest plac budowy. A czosnki po prostu nazywają się czosnki, nie mam podanej konkretnej odmiany. To są te, które będą wyrastały nad rabatę na metr, metr 50 wysokości, całkiem spore. I mam ich tutaj 15 sztuk. Zabieram się do pracy, bo czas nas powolutku już goni. Mam taką fantazję, aby wiosną z nad tej młodziutkiej wtedy kocimiętki i znacznie niższej wyłaniały się właśnie czosnki. Dlatego teraz muszę zrobić nura tutaj i wykopać 3 dołki, 3-4 w zależności, no, ile tutaj będę mogła tego zrobić, bo jest dość gęsto. Zobaczymy, na co mi ta kocimiętka pozwoli.
Jest. To są czosnki, które powinny znaleźć się na około 10-15 cm w głąb ziemi. Mam nadzieję, że te dołki są wystarczające. Wszystkie czosnki z tego opakowania są już tutaj na tej rabacie. Intryguje mnie tylko jedna kwestia. Na opakowaniu mam napisane 15 sztuk, a jestem święcie przekonana, że nie wsadziłam więcej niż 10. Więc albo <laughs> błąd w druku, albo rzeczywiście coś mi się tutaj pomyliło. Wiosna pokaże. Zmęczyłam się dzisiaj nie na żarty. Lwią część mojej pracy i energii pochłonęło to drzewo, którego już po części nie ma. Czekam teraz na sąsiada, jak przyjedzie z przyczepą i posprzątamy cały ten bałagan. I chyba resztę pracy zostawię sobie już na kolejny dzień. Więc zostańcie ze mną jeszcze chwilkę, posprzątamy to, a potem powiem Wam już do widzenia. To był bardzo intensywny dzień pracy. Zmęczyłam się tak konkretnie jak na siłowni i bardzo dobrze. Taki rodzaj zmęczenia jest naprawdę zdrowy dla organizmu. Spędziłam dużo czasu w ogrodzie. Zrobiłam więcej z jednej strony niż planowałam, bo nie myślałam, że będę podcinała drzewo, a z drugiej strony nie wsadziłam tyle cebul, ile planowałam. Zostaną na kolejne dni. Jeszcze mamy naprawdę dużo czasu i można to robić cały czas sukcesywnie w kolejnych dniach i tygodniach. Pozdrawiam dzisiaj serdecznie Anię z Wolicy, moją sąsiadkę, którą spotkałam zupełnie przypadkiem przed sklepem tutaj u nas w Kaliszu. Okazuje się, że naprawdę jesteśmy <laughs> sąsiadami, sąsiadkami. Ale pozdrawiam też Was, każdego z osobna i wszystkich razem. Dziękuję Wam bardzo. Piszecie tak często i tak dużo komentarzy. Jestem za to wdzięczna. Bardzo wiecie zresztą, że lubię te nasze interakcje. To co, napiszecie? Jak tam sytuacja w Waszych ogrodach? Czy jest wszystko pod kontrolą, czy może troszkę jesteście w plecy z jakimiś tematami, tak jak ja w tym roku? Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia przy kolejnym odcinku. Do usłyszenia.